Julka. Dzisiaj Julka jest na balkonie. I gdzie te burze, którymi nas straszono? Co? Co, Julka? Dzisiaj na balkonie siedzimy, co?
Zamieszkania. Musimy mieć pewność, tak jak powiedziałem, że
Może się dosiądę do ciebie, co? Bo ja na razie jeszcze w domu.
nie ma żadnych problemów psychologicznych, nie jest uzależniona chociażby od alkoholu czy od innego rodzaju substancji psychoaktywnych.
Muszę się pochwalić. Głaskałam owczarka niemieckiego. Bardzo duża bestia. Nazywa się Asan. Och tak, na balkon idź. Na balkon, ty szkodniku mały ty. Ty szkodniku mały ty. Co, dawno cię na YouTubie nie było? Dawno cię nie było? Może masz ochotę się wytłumaczyć, czemu cię dawno nie było, co? Wytłumacz się, czemu nie robiłaś żadnych ciekawych rzeczy do filmów. Jakie nocie chciałam nagrać? A? Czy może mam cię nagrać, jak szkodzisz, co? Co? Łobuzie. Wytłumacz się widzom, dlaczego cię dawno nie było na YouTubie. No? No, wytłumacz się. Widzieliście, widzieliście ją, widzieliście ją, ach ty, łobuzie ty. A to jest fajne, jak królik tak drapie. Nie masz ubrania tego to. Ależ dziś duszno było. Teraz się... Ale wygląda na to, że noc będzie duszna. Uważaj na siebie, Julka. Co ty tam robisz, co? Co ty mnie tam próbujesz gryźć, ty? Co ty tu kombinujesz, co? Co ty tu kombinujesz? Co ty tu kombinujesz, dzidzia? No co ty tu kombinujesz, no? Kombinuj, kombinuj, może coś wykombinujesz, no. Dzisiaj spędzamy, można powiedzieć, że wieczór na balkonie. Słońce już zaszło. A dzisiaj było duszno dzisiaj. Bardzo. Uciekła mi. Zitaj na balkon. Już. Zitaj na balkon już. Zitaj tu. Tu zitaj. Już. Zitaj tu. Ale teraz jest fajne niebo. Patrzcie, jak w Królu Lwie normalnie. Ale piękne. Ach.
Zitaj tu. Zitaj tu. Tu zitaj. Tu. Do domu Boże. Na balkon zitaj. Już. Zitaj na balkon już. Zitej na balkon, mówię ci. Zitej na balkon. No, tu, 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 tu. Tak jest. Tu, na balkon, tak jest. Na balkon. Dobry królik. Dobrze wytresowany królik. Widzicie? Da się wytresować zwierzę. Pewnie, że się da. A gdzie ty mi uciekasz do domu? Zitaj na balkon. Na balkon zitaj. Tu, tu zitaj. Tu. Czemu ty myjesz? Ty... Tak, zrobię ci zdjęcie, tak. O. Pasuje? Tak? No, byta. Byty to... No chodź tu, nie bój się, że ci nic nie zrobię, pogłaskać cię chciałam, no. Ale wy króliki jesteście poszli, według tu jesteście. Zitaj na balkon już.